W ćwiczeniu piątym mamy przedstawiony graniastosłup. W takim razie wzór na objętość dowolnego graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość. W podpunkcie A mamy graniastosłup prawidłowy sześciokątny. Podstawą tego graniastosłupa jest sześciokąt foremny o boku długości cztery centymetry. Taki sześciokąt foremny zbudowany jest z sześciu trójkątów równobocznych o boku długości cztery centymetry, zatem wyznaczamy pole powierzchni podstawy tego graniastosłupa. Pole podstawy będzie równe. Trójkątów w podstawie mamy sześć razy pole jednego trójkąta równobocznego, czyli możemy podstawić sześć razy wzór na trójkąt równoboczny to jest a do potęgi drugiej pierwiastek z trzech przez cztery. W takim razie u nas za a podstawiamy cztery. cztery do potęgi drugiej pierwiastek z trzy przez cztery i to będzie równe sześć razy czwórkę możemy, tu jest szesnaście, czyli mamy przez cztery, to będzie równe cztery pierwiastki z trzech. sześć razy cztery mamy dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech centymetry kwadratowe. Wysokość oznaczymy sobie literką H i będzie to długość wysokości tego graniastosłupa. Zatem powierzchnia boczna zbudowana jest z sześciu prostokątów o bokach długości H oraz cztery. Z treści zadania wiemy, że pole powierzchni bocznej tego graniastosłupa jest równe sto osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych. W takim razie, jak to liczymy? sześć razy cztery i razy wysokość jest równe sto osiemdziesiąt. Mamy dwadzieścia cztery h jest równe sto osiemdziesiąt. Dzielimy przez dwadzieścia cztery, czyli wysokość jest równa siedem i pół. A skoro już obliczyliśmy wysokość, teraz możemy policzyć objętość. Pole podstawy to jest u nas dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech i razy siedem i pół. To będzie równe sto osiemdziesiąt pierwiastków z trzech i mamy tutaj centymetry sześcienne. Natomiast w podpunkcie B graniastosłup prawidłowy trójkątny. Podstawą tego graniastosłupa jest trójkąt równoboczny o boku długości pięć centymetrów. Wyznaczamy pole powierzchni podstawy tego graniastosłupa, czyli pole podstawy za A podstawiamy teraz pięć do potęgi drugiej pierwiastek z trzech przez cztery. To jest równe dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech przez cztery. Mamy centymetry kwadratowe. Pole powierzchni bocznej tego graniastosłupa jest równe sumie pól i jego podstaw. W takim razie pole boczne to będą równe dwa pola podstawy. W takim razie dwa razy dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech przez cztery to jest równe dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech. Dwójkę, czwórkę możemy skrócić przez dwa i mamy centymetry kwadratowe.
H będzie długością, wysokością tego y, graniastosłupa. Powierzchnia boczna zbudowana jest z trzech prostokątów o bokach długości h i pięć. I robimy to samo co w podpunkcie A. trzy razy pięć razy h jest równe dwadzieścia pięć pierwiastek z trzech przez dwa. piętnaście h będzie równe dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech przez dwa. Dzielimy przez piętnaście, czyli wysokość jest równa dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech przez dwa razy odwrotność, czyli mamy jedną piętnastą. H będzie równe w takim razie, możemy piętnaście i dwadzieścia pięć skrócić przez pięć, czyli mamy tutaj pięć, tu będzie trzy. pięć pierwiastków z trzech przez dwa razy trzy mamy sześć centymetrów. Objętość będzie równa dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech przez cztery razy pięć pierwiastków z trzech przez sześć. dwadzieścia pięć razy pięć to jest sto dwadzieścia pięć, pierwiastek z trzech razy trzy to mamy trzy. cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery i otrzymujemy trójkę i dwadzieścia cztery możemy skrócić, czyli to jest osiem i będziemy mieli jeden. W takim razie jest to sto dwadzieścia pięć ósmych i mamy centymetrów sześciennych.